Podróż rowerem przez Nową Zelandię tliła się w mojej głowie już od dłuższego czasu. Jednak jako osoba bez większego doświadczenia technicznego obawiałem się, że nie podołam ewentualnym awariom i naprawom. Pierwsze dni były pełne nauki. Stopniowo oswajałem się z rowerem, uczyłem się sprawnie zmieniać przerzutki i lepiej rozkładać ciężar bagażu. Strome podjazdy często zmuszały mnie do prowadzenia roweru, a na zjazdach ostrożnie zaciskałem hamulce. Z czasem nabierałem pewności siebie, a trudności, które początkowo wydawały się przytłaczające, stawały się codziennością. Coraz rzadziej musiałem schodzić z roweru na wzniesieniach, a na zjazdach przyjmowałem coraz bardziej aerodynamiczną sylwetkę. Choć miałem w głowie kilka miejsc, które chciałem zobaczyć, pozwalałem sobie na dużą spontaniczność. Nie planowałem z wyprzedzeniem noclegów. Gdy zbliżał się zmrok, zaczynałem rozglądać się za odpowiednim miejscem na rozbicie namiotu. Ta swoboda, niepewność i nieprzewidywalność każdego dnia sprawiły, że podróż była jeszcze bardziej ekscytująca i pełna przygód.
W przydrożnych straganach poza owocami, warzywami czy miodem można także kupić odchody zwierzęce i wcale te ceny nie są aż takie tanie. A tutaj w tym przypadku akurat na sprzedaż jest yy, kupa końska.
Wypuściłem się na krótki, kilkukilometrowy spacer po parku Abela Tasmana. Jest to tylko fragment tego pięknego regionu. Niestety, ale dzień rozpoczął się od awarii. Pierw straciłem godzinę, bo musiałem bagażnik przykręcić porządnie jeszcze raz, a śrubek nie było, więc musiałem pokombinować. No i druga rzecz, sandał już mi się po raz kolejny drugi popsuł już paski. Nie ma, nie ma już praktycznie żadnego paska, który nie byłby klejony albo szyty. A więc ten spacer niestety będę musiał troszeczkę skrócić. Trzeba przyznać, że jest tutaj naprawdę cudownie. Pomarańczowy wręcz piasek, lazurowa woda, w tle małe, skaliste wysepki pokryte bujną, zieloną roślinnością. W parku Abela Nelsona dosyć popularne jest kajakarstwo. Te kajaczki tutaj sobie można wypożyczyć i popływać wzdłuż wybrzeża. No, super na pewno pomysł. Tyle, że już niestety nie mam czasu, muszę zmierzać do miejscowości Nelson. Tam pozbyć się roweru. Następnie udać się do Picton i promem na północną wyspę. I tam mam cztery dni na dotarcie do Auckland, do, na lotnisko.
A kajaczki tutaj dowożą takie motorki, które jeszcze mają taki wagonik, w którym siedzą kajakersi, a więc komfort zagwarantowany. Formacja, która znajduje się za moimi plecami, ma nazwę Split Apple Rock, czyli skała przeciętego czy przepołowionego jabłka. I aby tu się dostać, no musiałem nadrobić e, czterdzieści pięć minut drogi spacerem. E, jednak sama ścieżka, jak już tutaj się przyzwyczaiłem, niesamowicie ciekawa. Czułem się, jakbym szedł przez jakąś dżunglę w opowieści a, z filmów fantasy. Oczywiście atrakcją nie jest tutaj tylko owa skała, ale także piaszczysta, lekko pomarańczowa plaża i Turkusowe, turkusowe wody oceanu. Stąd też troszeczkę ludzi tutaj widzę przebywa. Także widzę, jest to doskonałe miejsce dla kajakarzy. A tutaj chyba wszyscy ludzie z całej południowej Nowej Zelandii się zebrali na tej plaży. Pierwszy raz widzę taki tłum, odkąd jestem tu. Tutaj jeszcze do wczorajszych warzyw, owoców i miodu stoiska z kwiatkami i bukietami. Oczywiście też samoobsługowe, polegające na zaufaniu.
Explain me one more time, how do you do the screen printing?
Yeah, so I get a piece of fabric and on my screens, come and I'll show you.
Uh-huh.
My goodness.
Oh, this is your, uh, this is your workspace.
Workspace. So this is what I mean by a screen.
Okay, so screen.
See?
Okay, is it glass? Is it glass? Oh, no, it's
No, it's a silk.
silk. Oh.
So the, the screen printer put, gets the image put on, and then he um, stretches it out onto the screen.
Uh-huh. So how much time does it take you to just uh, put such a design?
Oh, on the fabric?
Uh-huh.
Oh, five minutes of that.
Ah.
But your time is in your preparation, making sure the screen's clean, your fabric's flat, because I normally do it down here.
Mm-hmm. And he, this is this uh this is for wait.
Weaving, I'm, I, yeah, I've had enough of screen printing, I'm going to weave.
Uh-huh.
See, I've got that screen with the cabbage trees.
Uh-huh.
So I used to have um, cut out stencils from like a plastic and then put it down and do the ink.
Uh-huh.
So for every colour is a different stencil.
Yes, it is. Uh-huh.
Beautiful, but so time consuming.
A jak Nowozelandczycy spędzają niedzielę? Żeglują, kajakują, pływają w morzu, objadają się fish and chips oraz innymi smażonymi przysmakami, słuchają muzyki i tańczą. Tak to można żyć.
O meu abraço só você que tem, e o meu beijo só você que tem. Volta, bebê, volta, neném, volta, bebê. Eu tô com saudade daquela sentadinha que tu tem. Volta, bebê, volta, neném, volta, bebê. E eu tô com saudade daquela sentadinha que tu tem. Volta, bebê, volta, neném, volta, bebê. Eu tô com saudade daquela chupadinha que tu tem. Volta, bebê, volta, neném, volta, bebê.
Zaczyna się final countdown. Ostateczne odliczanie. Ostatnie dziesięć kilometrów.
Tô com saudade daquela chupadinha que tu tem. Volta, bebê, volta, neném, volta, bebê.
Yes! No i dwadzieścia dwa dni na rowerze minęło jak z bicza trzasnął. Yy, przez ten czas zrobiłem bodajże tysiąc dziewięćset kilometrów, a nie liczyłem dokładnie. Mój tata to, e, liczył, któremu przesyłałem dniówkę. Pozdrawiam przy okazji. Mamę też oczywiście, która także gorąco mi dopingowała. No serwismeni w Queenstown, tam gdzie robiłem przegląd roweru, nie dawali jemu zbyt wielkich szans na przejechanie takiego dystansu. Ale chciałbym podkreślić, że to nie tylko był wyczyn taki typowo sportowy, ale także miałem czas, żeby pogadać z ludźmi, żeby coś zobaczyć, żeby coś się dowiedzieć. Najważniejsze, że było bezpiecznie.
Właściwie nie było ani razu jakiejś takiej niebezpiecznej sytuacji, żadnego upadku, żadne kolano nie zostało zdarte. To najważniejsze. Trzeba przy tym pamiętać, że Nowa Zelandia to jednak górzysto-pagórkowaty kraj, więc tych podjazdów też było dużo, zjazdów tak samo. A, no ale się wprawiłem jakoś, jakoś dałem radę. Co do warunków atmosferycznych, to też nie były najgorsze. Dwa, trzy dni popadało, troszeczkę było chłodniej. No ten wiatr, kurczę, wydawało mi się, że ciągle był czołowy, ale a może y, czasami, kiedy jechałem z wiatrem, tego nie zauważałem. Tak jak w życiu, kiedy a wszystko idzie jak z płatka, y, nic nie boli, nic nie dolega, to człowiek tego nie dostrzega. Dopiero jak coś się zaczyna dziać, to wtedy na to zwraca uwagę i, i tym mottem kończę wielką rowerową przygodę po Nowej Zelandii. Zostało mi jeszcze pięć dni, gdzie muszę się przedostać na lotnisko. Jutro będę starał się dostać na północ, na północną wyspę Nowej Zelandii. Spanko dzisiaj tutaj nad rzeczką, blisko krzaczków, ale miejsce osłonięte dobrze, ponieważ nikt raczej mnie nie zobaczy. No i dobra ochrona przed wiatrem, który właśnie się wzmaga. No i od kilku chwil nie jestem już rowerzystą, tylko znowu autostopowiczem. Wyjąłem swój kapelusz pognieciony, także będzie potrzebował pewno trochę czasu, zanim dojdzie do swojej normalnej formy. Zażyłem plecak, od którego się już odzwyczaiłem. Na razie wydaje mi się leciutki. Co do roweru, sprzedałem go w takim lombardzie rowerowym. No, fachowcy ocenili jego wartość na jedną piątą początkowej ceny z wszystkim, a więc kupiłem wszystko za tysiąc, sprzedałem za dwieście, ale rzeczywiście już te ostatnie dni to hamulce już tak nie trzymały, coś tam się piszczało, przerzutki się ciężko zmieniały.
Yy, łańcuch też już zardzewiały był, ponieważ yy, no nie był on dachowany przez te trzy tygodnie. Więc cieszę się, że przynajmniej to, no już nie chciałem chodzić, targować. Ważniejszy dla mnie jest teraz czas, a ten rower, mam nadzieję, że komuś posłuży, oczywiście po porządnym serwisie. Idę teraz yy, na drogę główną łapać stopa do miejscowości Picton, skąd promem odpłynę na Wyspę Północną. Pieniądze na bilet zaś będę miał ze sprzedanego roweru. Jestem w miejscowości Havelock, bardzo malowniczo położonej zresztą, jaka tutaj w Nowej Zelandii miejscowość nie jest. Na stopa czekałem, nie wiem, piętnaście minut, a zabrał mnie kamperowiec, także który jedzie bezpośrednio do Picton i właśnie zrobił piętnastominutową przerwę, z czego skorzystałem i poszedłem sobie na króciutki spacer w takich właśnie pięknych okolicznościach. This is uh, the place where put all the sewage, I mean?
Yeah, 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 yeah.
Uh, so the special places in New Zealand where just campers can just uh, get rid of all these uh, filthy things.
All, all over, all over the place. Yeah, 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 yeah. And they and this this one's quite good because they got a laundry there, and they've got toilets facilities there.
Uh-huh. Wow.
Yeah, so this is a real nice place.
You got everything here.
Yeah, yeah.
And does it cost anything to get rid of, uh, of these?
No, no, no.
Uh, no. So it's for free, everything for free.
Yeah. Water.
How often do you have to uh, get rid of this sewage?
Oh, five days.
Uh, every five days.
Yeah, I've got I've got um, an extra water tank, and I've got extra solar power and all that kind of stuff. So I can basically live off grid. Everything's very well organized for you. Everything's very simple. Um, everything's very cheap. Like accommodation, when I did my budget for this, I didn't spend my one month accommodation budget, I didn't spend it for six months
Wow.
because there's just so much cheap and free travel. Like it's just, you know, it's like everything. So it's the, the only thing I miss is, you know, like, like I say, when I see something really amazing.
Ah, that you cannot share with...
Yeah, yeah, yeah.
No.
There's a saying that um, you need a witness to your life.
Uh,
You know what I mean? And that's what a wife does or a partner does. I basically just stick to myself, freedom camp, stay by beaches, rivers, lakes, just park where I can.
uh-huh.
And especially with the dogs, it's just easier. A lot of the people, I call them tourists, that own motorhomes, they, the average motorhome person uses it four times a year and does six thousand kilometers a year. I use it every day of the year and I do twenty-five thousand kilometers.
Wow. There is a kitchen. And where is the bed?
The bathroom's right at the back.
Yeah.
The toilet and shower.
Ah, okay. Oh yeah, I can see the bed.
The shower's, the shower's really good.
The shower.
Really good shower.
Very fast internet. A T V.
Yeah.
Wardrobe, carpet.
Yeah. Everything you need.
Everything here.
Everything you need, yeah.
No i jestem w małym portowym miasteczku Picton, w którym znajduje się kilka barów, restauracji, punktów widokowych czy muzeów, których niestety nie będę miał czasu zobaczyć, ponieważ za niespełna półtora godziny tym oto olbrzymem za moimi plecami opuszczę południową wyspę i popłynę do Wellington, a rejs będzie trwał około trzech i pół godziny.